Realizacja polegała na wstawieniu bramy segmentowej firmy Gross do wia- murowanej wiaty, która została zaadaptowana na garaż. Wiata ta nie posiadała w ogóle żadnych węgarków, co możemy zobaczyć od strony wewnętrznej. Jest jedynie płaska ściana. Aby możliwe było prawidłowe zamontowanie bramy, zamówiliśmy u producenta również konstrukcję stalową, do której przymocowaliśmy, jak widzicie, już prowadnicę. Konstrukcja została u producenta wykonana z profili stalowych, ocynkowanych, oczywiście malowanych pod kolor bramy. Może być to oczywiście dodatkowo dowolny kolor, jaki sobie życzymy. Samą ramę zamontowaliśmy do muru na odpowiednich konsolach. Konsole oczywiście zostały wykonane w postaci kątowników, gdzie mamy jedną część przymocowaną do muru, a druga część jest wykonana pod kątem prostym, tak aby można było przykręcić do niej od stro-, pro-, profil stalowy, do którego później jest montowany prowadnica bramy. Przy wykorzystaniu tego typu konstrukcji mamy optymalną możliwość zamontowania bramy. Brama w tej wielkości została sklasyfikowana już jako brama przemysłowa, dlatego do sterowania bramy wykorzystywany jest napęd firmy Sommer, to jest model Tiga. Jest to bardzo silny napęd na szynie z łańcuchem, który jest w stanie udźwignąć ten ciężar bramy. Brama dodatkowo posiada w wersji przemysłowej już zabezpieczenia przed zerwaniem sprężyn i opadnięciem bramy. Opadanie bramy jest blokowane nożycami, które blokują się na prowadnicach, tym samym mamy bezpieczne, bezpieczeństwo, także brama na nas nie spadnie. Napędy Tiga również mogą być dedykowane do budynków wielomieszkaniowych o średniej częstotliwości otwierania bramy garażowej. Oprócz, także oprócz samych napędów przemysłowych możemy zastosować tego typu rozwiązanie. Mieliśmy taki przypadek, gdzie już we wspólnocie mieszkaniowej była montowana podobna brama, oczywiście o mniejszych rozmiarach, ale wykorzystany został napęd też firmy Sommer w wersji tej Tiga. Także jest to napęd, który z powodzeniem może być stosowany w tego typu rozwiązaniach. Jak widać, jesteśmy w stanie zamontować bramę w istniejących budynkach, nawet w miejscach, w których miało jej nie być.